Jesteśmy w murach przyszłej szkoły, której brakuje na mapie miasta naszego Radomia. Szkoły integracyjnej dla dzieci z autyzmem, ADHD i z różnymi innymi zaburzeniami. Jest to już trzeci etap prac wykonywanych w Instytucie Rozwoju Dziecka. Pierwszym był żłobek 2 lata temu, rok temu przyszło przedszkole, a teraz od września powstaną klasy 1-3 w szkole integracyjnej. W szkole Karuzeli będzie się uczyć około 170 dzieci, a sam instytut może nawet przyjąć ich 400. W żłobku jest już 30 dzieci, w przedszkolu 70 i znajdzie tu jeszcze miejsce w naszym instytucie wiele dzieci, które potrzebują pomocy.
Firma Hydrotrak, której przyjemność ma być prezesem, od 4 lat zajmuje się tworzeniem dla Stowarzyszenia Karuzela obiektu Instytutu Dziecka. Udało nam się zrealizować najpierw żłobek, później przedszkole, a od ponad pół roku realizujemy obiekt szkolny. Mimo wielu problemów natury technicznej i oczywiście finansowej nie poddajemy się i mamy ambitne plany, żeby we wrześniu pierwsze dzieci zawitały do szkoły. Mamy nadzieję, że uda nam się to zrealizować. Jeżeli chodzi o szkołę, obiekt ma mieć około 20 sal zajęciowych dla ponad 170 dzieci. Moim zdaniem ta szkoła, a w ogóle cały instytut, żłobek, przedszkole dla dzieci szczególnej troski ma szansę w przyszłości być chlubą tego miasta, ponieważ panie, które tutaj pracują, oddają całe swoje serce ku temu, żeby ta jakość obsługi dzieci była jak najwyższa. Zapraszamy wszystkich rodziców z dziećmi małymi, większymi do Karuzeli.
Choć dużo zostało wykonane, jest jeszcze sporo przed wrześniem do zrobienia. Sami nie damy rady. Państwo przedsiębiorcy, tu zwracamy się z apelem do firm radomskich. Dołączcie tak jak pan Zbyszek z Hydrotraku do wspólnego sukcesu i wspólnie zbudujmy Instytut Rozwoju Dziecka. Wszystkich rodziców zainteresowanych nauką swoich pociech w naszej szkole serdecznie zapraszamy.